No, witam wszystkich serdecznie moich widzów dzisiaj. No skąd? No, pewnie już widzicie za moimi plecami skąd. No trochę wieje wiatr, jest pochmurno. Jasna Góra w Częstochowie. No dzisiaj pokażę Wam właśnie ten obiekt i najbliższą okolicę. No i mamy klasztor, powiem Wam, no historia tego miejsca no, zaczyna się w roku tysiąc trzysta osiemdziesiątym drugim. No sprowadzenie Paulinów do Częstochowy, na to właśnie wzgórze, na Jasną Górę. Oraz w ogóle fundacja klasztoru no, przez księcia Władysława Opolczyka. No tutaj główna aleja, tutaj wchodzą właśnie pielgrzymki na Jasną Górę, które odbywają się corocznie i odbywają się na tym placu, dokładnie w tym miejscu. No my dziś spróbujemy odwiedzić wnętrza tego klasztoru, no i tą wieżę, jeżeli jest czynna. No widzę tam ludzi, najprawdopodobniej nie będzie z tym żadnego problemu. No w roku tysiąc trzysta osiemdziesiątym czwartym, czyli dwa lata po osiedleniu tu Paulinów, no do Paulinów, do tego kościoła, no właśnie ofiarowano o obraz Matki Bożej. No w tysiąc trzysta osiemdziesiątym ósmym klasztor i kościół do kultu maryjnego otrzymał nazwę Jasna Góra. No podchodzimy już bliżej. No jest, powiem Wam, zachmurzone niebo, ale nie wiem, czy na kamerze to dobrze wyjdzie ten materiał, gdyż słońce jest gdzieś tam wysoko w chmurach nad nami, no i trochę zakłóca właśnie wizję tego materiału, ale trzeba być dobrej myśli. No a taka jeszcze historia. W tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym trzecim król Władysław drugi Jagiełło potwierdził fundację Jasnej Góry. Pielgrzymki właśnie odbywają się w tym miejscu, są i msze niedzielne. No i popatrzcie na ten szereg trzyrzędowy krzeseł, jakby to powiedzieć, w pierwszych lożach.
No i jesteśmy przed głównym wejściem na Jasną Górę. Wieża klasztoru, ta najwyższa właśnie po prawej stronie, tu w tym narożniku. No to idziemy. Na wypadzie nie jestem sam. Jestem z moją żoną. No ludzi mało, mamy sobotę. Nie chcieli żeśmy tu przyjeżdżać w niedzielę ze względu na to, że jest tu bardzo, bardzo dużo pielgrzymów. Mijamy drugą bramę, jakby to powiedzieć, wejściową. Tam słychać jakieś w oddali zwierzęta, ale nie wiemy, czy to są strusie. No spróbujemy to później wyczaić. No słychać też trochę turystów mówiących w innym języku, czyli turystów z zagranicy. No panuje tu dzisiaj naprawdę cisza i spokój. No i w całej okazałości wieża z najbliższego punktu. No oto ona. Jesteśmy już na zapleczu. O, wspaniałe organy, powiem wam, kręcąc w tych wnętrzach będę mało co mówił, no wiadomo z jakiego powodu. No, historia też tutaj jest smutna. Niejednokrotnie, na przykład w tysiąc czterysta trzydziestym roku rabunkowy napad husycki, no, zniszczenie cudownego obrazu oraz rewaloryzacja w Krakowie. No, ruszamy na wieżę, bo to był też nasz cel, jak już wcześniej mówiłem, albo i nie. Wchodzimy takimi właśnie krętymi, stalowymi, metalowymi schodami z poręczami. No, pierwsze schody pokonane. A popatrzcie sobie tam do góry. Tam właśnie idziemy. No, no nie na sam szczyt, bo na szczyt się nie da, ale na platformę widokową, która tam po prostu pokazuje najbliższą i najdalszą okolicę. Zależy tylko od pogody.
No, zrobiło się ciemno. Klimatycznie taka okiennica, już wam ją pokazuję. A właściwie no taka malutka. Bo to wszystko powiązane z tym napędem, który się tutaj właśnie znajduje. No tutaj mamy światło. Myślę, że trochę lepiej widać ławeczki, żeby ktoś podczas właśnie wchodzenia na wieżę mógł odpocząć. No i jesteśmy tutaj właśnie już mamy ostatni punkt, choć wieża, no może tu nie widać, kontynuuje się jeszcze dalej. No widoczność, no jest jaka jest. Powiem wam, tam w oddali widać Olsztyn pod Częstochową z słynnym zamkiem i Sokolimi Górami, a tutaj na dole roztacza się Częstochowa. Tam mamy blachownię, pozostałości po byłych kopalniach rudy. Fajnie widać stąd transzeje, do których też dotrzemy. Popatrzcie, jedna z nich i armaty właśnie po tej stronie. Tutaj kolejna, no ale to następny etap naszego zwiedzania. No wokół Jasnej Góry roztaczają się po prostu no, niesamowite widoki. I patrząc na tą wieżę, zobaczcie, tutaj wieża mniejsza, a jeszcze, no tak krzywo może powiedziałem, wokół Jasnej Góry też jest sporo mniejszych właśnie kościołów. No w roku tysiąc sześćset szesnastym król Zygmunt trzeci Waza obwarował sanktuarium. Jasna Góra stała się wtedy no, fortecą. A właśnie to forteczne pozostałości to między innymi te wysokie mury i te transzeje. No wiadomo, Częstochowa miała kolejny, no taki smutny incydent, a mianowicie potop szwedzki w szesnastym wieku.
O, ile tu nasadzili pięknych kwiatków, ładnie kwitną.
dwudziestego siódmego grudnia roku tysiąc sześćset pięćdziesiątego piątego no, wycofały się po prostu tutaj wojska szwedzkie po czteromiesięcznym oblężeniu fortyfikacji, czyli Jasnej Góry. No, mijamy tutaj dzwon. Tutaj mamy relikty lub oryginalne armaty. Nie wiem, piszcie w komentarzach, jeżeli ktoś coś więcej wie na ten temat. No, czyli wszystko się wyjaśniło, a ten napis mówi po prostu, że nie jest to obiekt typowo historyczny, który służył w działaniach bojowych obrony Częstochowy i nie tylko. Tutaj podobna sprawa. Dar żołnierzy, jakby nie było. Czyli relikty, jak to się mówi. No idziemy w kierunku pomnika, a właściwie obelisku, jakby to ująć, naszego papieża Jana Pawła drugiego. Powiem wam, no następna smutna taka kartka z historii. W osiemnastym wieku Jasna Góra po prostu no, padła w ręce Austriaków, a następnie wojsk carskich, caraków. No, w roku tysiąc dziewięćset Jasna Góra no, przeszła potężny pożar, no ale nie był to jedyny pożar, powiem wam, tego obiektu. No nie wymieniam całej kartki historii Jasnej Góry, bo no, mój materiał musiałby być niesamowicie długi. Na początku filmu pokazywałem wam po prostu, no, że w tym miejscu odbywają się pielgrzymki msze niedzielne. Popatrzcie, jesteśmy teraz na takiej transzei u góry, nieco wyżej. Obchodzimy, jakby to powiedzieć, ten obiekt dookoła. No jesteśmy już przy pomniku Jana Pawła drugiego. Oto on. No jest ostro pod słońce, tam w chmurach, jak już wcześniej wspomniałem. No, próbuje przebić się słońce. No, pielgrzymowali tutaj, jakby nie było, różni papieże. Jan Paweł drugi, Benedykt i tak dalej, i tak dalej. No nie będę tego wszystkiego wymieniał. Myślę, że jest to proste i oczywiste. No przed chwilą słychać było na moim materiale dzwony. Dzwony oznaczają godzinę dwunastą. Tam jest zegar w wieży, jak żeśmy byli. Przechodzili żeśmy przez jego maszynownię, która znajdowała się właśnie w połowie. A teraz właśnie idziemy, podążamy i wejdziemy do skarbca, ale z tego, co się orientuję, raczej nie będę mógł po prostu kręcić tam materiału. No i wszystko się wyjaśniło. Te odgłosy tych dziwnych zwierząt. Okazuje się, że są to pawie. Jeden z nich jest tutaj, a tam jest ich trochę więcej.
Ponoć są jeszcze tu takie nieco kolorowsze. Tutaj obraz Matki Boskiej Jasnogórskiej, dokładnie tam, w tym miejscu przed nami. No i jesteśmy już na zewnątrz, wyszli żeśmy po prostu ze świątyni, jakby to powiedzieć, największej świątyni w Polsce. Niebo nad nami po prostu się otwarło, a tam w oddali, no niesamowicie granatowo, jakby za chwilę po prostu miało padać. W najbliższej okolicy Jasnej Góry zerknijcie na ten budynek. To budynek, w którym można kupić po prostu pamiątki, magnesy, wisiorki, no i prasa, nie prasa, obrazki i tym podobnie. To serdecznie polecam. Też żeśmy to miejsce odwiedzili. No można tutaj zjeść lody i nie tylko lody w okolicach Jasnej Góry, ale i takie papieskie kremówki, którą żeśmy zamówili jedną, bo jest bardzo, bardzo to duża. No i ja kończę mój materiał na dziś z Jasnej Góry, z Częstochowy. No myślę, że Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Chcecie więcej moich materiałów, subskrybujcie mój kanał, za co serdecznie dziękuję. Zapraszam na moją grupę Eksplorator Polski Mar na Facebooku. No i jeszcze ostatnie ujęcie z Częstochowy. No i do następnego odcinka.